Witam, witam, tu nooborys z tej strony. Dzisiaj mam dla Was fajną ciekawostkę. Nie wiem, czy pamiętacie korka maczetę z Dying Lighta 1. Kto grał, ten pamięta. Tutaj w Dying Light The Beast nie mamy korka maczetę, mamy korka Strauss and Brodo. Miejsce, gdzie możecie znaleźć tą maczetę, macie właśnie pokazane na minimapce. Musicie tam pójść, będziecie mieli po lewej stronie pudełeczko, no i musicie uderzać w to pudełeczko na maksa. Walicie, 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 aż w końcu otworzy się. Będzie to około 77 razy, więc cierpliwości Wam życzę, ale jeżeli to zrobicie, to na pewno gra Was wynagrodzi świetną maczetą. Tutaj macie statystyki tej maczety, jest możliwość podpięcia do niej trzech różnych modyfikacji, więc jest to naprawdę konkret, konkret, jeden duży konkret. Dajcie mi znać proszę w komentarzu, czy wiedzieliście, że ta maczeta tu jest, czy nie wiedzieliście. Zdobyta broń sama z siebie jest mega potężną bronią, ale dodatkowo słuchajcie tych dźwięków. Te dźwięki to są melodie, które pochodzą od broni. Za każdym uderzeniem będziemy mieli takie właśnie dźwięki. Jak? Podekscytowani zabraniem maczety? Mam nadzieję, że już ją zdobyliście. Pamiętajcie też zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości, kolejnych zagadek, kolejnych ciekawostek, kolejnych easter eggów, bo powolutku, powolutku będziemy odkrywali je na maksa. Więc zapraszam do oglądania, macie wszystko na filmiku. Przyspieszam Wam, byście niepotrzebnie nie czekali.